Ostatnio graliśmy w...
The Night Shift Experience.
I...
The Graveyard Experience.
A teraz wyszła trzecia część tego. Znaczy nie teraz, bo już wcześniej, ale teraz dopiero w nią zagramy. I oczywiście to jest horror. Horror.
Zaraz będzie ciemno.
Zamknij się!
The Nightmare Experience.
Koszmarny chłop to tajemnicza istota, która może przekraczać przestrzeń i wprowadzać ofiary w przerażające stany snu. No zobaczymy. Dobra, jesteśmy, jesteśmy, to jest mój dom oczywiście. Y, tu jest lodówka, ale rysunki. Ja ich nie malowałem jak coś. Ja maluję lepiej, naprawdę. Tutaj mamy sofę i tu mamy wczoraj... O nie, to nie wczorajsza gazeta. Ej, tu jest lokalny grabarz zaginął poprzez kontakt z U F O. To chyba o mnie piszą. Ale ja żyję, ludzie, ja żyję, ja żyję. Odnalazłem się, naprawdę. Odnalazłem się, jestem tutaj. W sumie to gdzie ja jestem? Uuu, jakie auto! To jest chyba Bugatti.
Wait a minute.
Bugatti.
Said they don't like it, and I said, well, what color's your Bugatti?
Mam szare Bugatti, a wy jakie macie? Jakiego koloru jest wasze Bugatti?
Nice.
Pierwsza misja. Muszę odebrać mail. Cześć bracie. Dziękuję, że będziesz doglądał mojego domu. A no dobra, czyli to nie mój dom. No dobra, to, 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 to jest jego dom. No dobra, niech będzie. Może być. Pomyślałem, że możemy rozmawiać ze sobą poprzez e-mail. Czy chciałbyś, żebym ci wysyłał zdjęcia z mojej podróży? Adam. Y, czy ja bym chciał? No w sumie możesz wysyłać. Co mnie to obchodzi? Co i co? Koniec? To fajny mail. Ten mój niby brat ma dziwne koszulki. Ja bym takiej nie ubrał. Tego też, a tu jest safe. Ciekawe, czy tam trzyma. Ty, a mogę do niego napisać, gdzie trzyma klucz do sejfu? Clean. Nie, serio. Znowu to samo. Znowu to samo. Kto to zrobił? I dlaczego to idzie aż stąd tu? Nie wiem, dziwne. Trudno. Robota to robota. Łe, łe, łe. Ale ma akcesoria dziwne w tej łazience. Tu jest y, chyba płyn do płukania zębów, szczoteczka i mydło. Mydło nakłada na szczoteczkę, myje, a później przepłukuje tym zęby, a później bawi się kaczką. Ło, można usiąść na kiblu. Okej, to przerwa na chwilę. Do tej muzyczki można sobie fajnie posiedzieć. W ogóle tutaj jest piwnica. Ale dobra, tam lepiej nie schodzę. Za ciemno. Co? Nieznajomy. Jakiś gość do mnie wypisuje. Czy jestem sam? E, czy jestem sam? Może okłamać go, czy nie? W sumie to nikogo ze mną nie ma chyba.
Jest ze mną tylko moje Bugatti. Jest, jestem alone. Jestem sam. Dobra i tyle. No spoko. To po prostu jakiś chłop się tak o wygłupia i dlatego tak. Are you lying? Czy kłamiesz? Ale czy kłamię, że jestem sam? No nie kłamię. Po co miałbym kłamać? Jestem sam. Czemu tu jest syf? Przed chwilą tego nie było. Co to zrobił? Wow, ale fajny żółw. Mam złapać szczura w piwnicy? O nie, tam jest, tam jest, widzę go, widzę go. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, szczur. A on na mnie skoczy pewnie. Jest pewnie zakaźny. Mam nadzieję, że nic tu innego nie ma. Dobra, chyba jest bezpiecznie. Szczur, nie ruszaj się. Co? Znowu to samo. O! U! O nie! Otwierać! Otwierać, mam zdechłego szczura. Mogę tym zdechłym szczurem otworzyć drzwi? I co to jest? O! Gościu! Gościu, nie denerwuj mnie. Ej! Wybił mi szybę chyba. Jaki dziad! Znowu to samo. Ej, mogę stąd uciec? Dlaczego nie mogę stąd uciec? I po co mi w ogóle ten zdechły szczur?
Please help me.
Co ty chcesz ode mnie? Znowu nieznajomy. Czy mogę wyjść na zewnątrz? Czy mogę wyjść na zewnątrz? W sumie, jak nie wyjdę, to i tak tu przyjdzie, jakoś wejdzie. A jak wyjdę, to może on będzie w domu i ja wyjdę i on yy, nie wyjdzie wtedy i zostanie w domu, a ja ucieknę. To powiem, że mogę. Znowu zdjęcie? I, że to niby ja jestem, czy on? I'm going to come in. Co? Chcę wejść do środka? E, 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 e. E, może go zaproszę do środka, to wtedy będzie e, miły dla mnie i mnie nie zabije. A, bo jeżeli da mnie, to, to, to pewnie, na pewno mnie zabije. Rzuci gdzieś cegłówką tutaj, trafi mnie w głowę i będę miał... Dlatego dobra, wchodź, wchodź, wchodź do środka, zapraszam. E, mam nawet jedzenie dla ciebie. U, sam ugotowałem. Hide under the bed. Nie, muszę się schować, muszę się schować. To się chowam. Najlepsza opcja, najlepsza opcja. No, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Tutaj mnie znajdziesz. Halo, mam szczura. Ej, wszedł. To jest ten sam chłop. Co wtedy? Ale ty dziwnie, gościu, wyglądasz z bliska. Poszedł, dobra, nie znalazł mnie. W sumie to była za dobra kryjówka. No kto by znalazł kogoś pod łóżkiem? No nikt. Pamiętajcie, zawsze się chowajcie pod łóżkiem. Jest tylko dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans, że ktoś cię znajdzie. To jest najlepsza kryjówka. Bracie, jeden z moich sąsiadów zadzwonił i powiedział, że zobaczył kogoś, yy, kogoś, kto próbuje się włamać do środka. Wynoś się stamtąd teraz. No tak, ktoś się włamał, no ale spokojnie, ja, ja wiem, gdzie się schować. Nie, tam nie, nie uciekam nigdzie. Leave the house. No dobra, to jeżeli muszę, to idę sobie stąd. Aha, muszę znaleźć klucz. Dobra, tu powinien być jak nic. Nie ma.
O, jest. Jakiś podejrzany klucz, ale to, to nie jest do drzwi? Serio? To nie jest ten. To do czego on jest w ogóle? Ale wiem, kłódka tutaj jeszcze była w piwnicy, o. Jakieś przejście jest. Ciekawe, czy to nie jest jakaś pułapka. On gdzieś pewnie tu stoi. Ja tam wejdę i mnie zamknie i będzie koniec. Halo, halo, halo. No, ej! Wpadłem do jakiejś dziury. I jestem znowu w domu. To nie jest naprawdę, masz koszmar. Musisz się obudzić. Co? To nie jest naprawdę, masz koszmar, musisz się obudzić. Jak mam to zrobić? Chyba wpadłem w dziurę znowu. To koniec, to koniec. Robi się ciemno. Gdzie jesteśmy? Właśnie, gdzie jesteśmy? Ej! Był ten chłop tam. Cars and Trucks. Oho, może sobie będę mógł kupić nowe Bugatti. sto dolarów? Ja mam zero. Nie opłaca mi się to kupywać, bo mam zero dolarów. Serio, to jest taka daleka droga? Mi się nie chce taki kawał iść. Szkoda, że nie zrobili tego dalej. Chciałbym jeszcze przejść tak, nie wiem, pięć razy tyle. Żeby tylko dojść do jakiegoś wulkanu. Ale na szczęście już jestem blisko. Tylko, tylko nie widzę tutaj wejścia. Chyba będę musiał się wspinać na sam szczyt. Aha, dobra. Po prostu muszę skakać. Jo. O, ale szybko, ale szybko. Dobra, zaraz będę na szczycie. Czemu tu jest dym? O nie, tu... Oj, niechcący spadłem, nie, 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 nie! O, o, żyję. Czy to jest mój dom? Dziwny ten dom. Jakiś taki wyszywany. Nie, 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 idę, idę spać, idę spać. Skipuję ten dzień, jak w Minecrafcie. Jest, wróciłem, jest dzień! New mail! To jest sen. Obudzisz się wkrótce. Co? Dalej, dalej jeszcze jestem w śnie? Yy, nie. Nie, nie chcę być już w śnie. Chyba robi się ciemno. Czemu tak szybko się robi ciemno? Przecież dopiero był dzień! Mogę stąd wyjść? Halo, mogę stąd wyjść? Nie, nie, robi się ciemno. Robi się ciemno. To chyba koniec. Co mam zrobić? Szybko, pomocy! Wyrzucili mnie z serwera.